Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o regeneracji w okresie przygotowań, w okresie startowym. Jest to temat, który jest często gdzieś spychany na bok, natomiast jest bardzo istotny do tego, żeby tą formę budować, żeby nie doszło do przetrenowania, a szczególnie jeżeli mamy już wyższy stopień zaawansowania, gdzie nie mamy czasu na to, żeby ten organizm odpoczął, to te aspekty, które dzisiaj sobie omówimy, są bardzo istotne. Jednym z ważniejszych aspektów w naszym planowaniu przygotowań pod sezon jest takie zaplanowanie naszych obciążeń treningowych, tych treningów mocnych, żeby one nie były zbyt często. Nasz organizm potrzebuje jednego, dwóch, a czasami trzech dni na to, żeby się w pełni zregenerować i nie możemy mocnych jednostek robić zbyt często. Dlatego jedną z form regeneracji i przyspieszenia odnowienia zasobów energetycznych jest lekki trening. Ten lekki trening możemy w dowolny sposób wykonać. Może być to trening biegowy, może być to trening na rowerze, może być to jeszcze jakaś inna aktywność, ale o niskiej intensywności po to, żeby nasz organizm nie zmęczył się dodatkowo. Pamiętajcie, że takie treningi dużo wnoszą, pomimo tego, że to jest mała intensywność, ale jednak przyspieszają regenerację. Kolejnym aspektem bardzo ważnym przy regeneracji jest odpowiednie odżywianie, ewentualnie suplementacja. Czym więcej mamy produktów naturalnych, rzeczy nieprzetworzonych jemy, ma zasadnicze znaczenie w szybkości regeneracji. Ja w zasadzie po każdym mocnym treningu uzupełniam w formie płynów węglowodany z minerałami. Do 30 minut po takim treningu wypijam taką dawkę, uzupełniam płyny, minerały i węglowodany, które mają znaczenie, bo organizm po treningu przez kilkadziesiąt minut on pracuje. Wtedy musimy dostarczyć odpowiednich składników. Jeżeli nie jesteście w stanie dostarczyć wszystkiego z takim codziennym waszym żywieniem, zastanówcie się nad tym, żeby jakieś elementy jednak suplementacji wprowadzić w waszą dietę. One będą miały pozytywny wpływ na wasz proces regeneracji. Sen jest to najważniejsza też forma regeneracji naszej pomiędzy naszymi treningami. Jeżeli jesteśmy mocno zestresowani, tętno od razu wzrasta. Ten sen nie jest tak pełny. Ta liczba godzin, którą poświęcamy, czasami może być niewystarczająca. Ja w ostatnim czasie bardzo to monitoruję fajnie przy pomocy zegarka. Teraz większość zegarków ma funkcję monitoruj pracę snu. Dlatego Wy pamiętajcie, że nie możecie zawalać snu, a już chroniczne zawalanie snu jest bardzo później obciążające dla organizmu.
Kolejnym drobnym, ale istotnym elementem w naszej układance regeneracji jest odpowiednia odzież, odpowiednie zabezpieczenie ciała po zawodach, po treningu. Tuż po treningu, jeżeli ten organizm jest wychłodzony, jeżeli już nie biegniecie, należy szybko odpowiednią odzież założyć, tak żeby Wasz organizm czuł się komfortowo. Wtedy, jeżeli się czuje komfortowo, on się zaczyna w pełni regenerować. Możemy też założyć getry kompresyjne, które przyspieszają tą regenerację. Poprzez swój ścisk następuje szybsze krążenie krwi. Obuwie możemy zmienić oczywiście z tego, który już był duży dyskomfort. Miękkie, wygodne, suche, z większą amortyzacją. Istotnym punktem w regeneracji jest szeroko pojęta odnowa biologiczna. Na tą odnowę biologiczną może się składać kilka elementów. Może być to sauna, którą bardzo korzystnie jest wykonać nie tuż po treningu oczywiście mocnym, tylko po jakimś czasie już odpoczynku. Jeżeli nie macie dostępu do sauny, do hydromasaży, no to często korzystacie i możecie korzystać z pomocy fizjoterapeuty, gdzie fizjoterapeuta Wam rozluźni, ale też pokaże, jakie ćwiczenia powinniście stosować, bo macie braki w swoim rozwoju. Jeszcze takim punktem, który możecie wprowadzić, jest po prostu rolowanie. Rolowanie mięśni. Może być to też praca na siłowni. Mogą być to ćwiczenia ogólnorozwojowe, które po pierwsze poprawią nasz cały układ ruchu, ten, który trochę jest zapomniany w trakcie treningów, ale także rozluźnią te spięte mięśnie podczas mocnych treningów. Zobaczcie, że tych punktów w procesie regeneracji jest dosyć dużo. Często omijamy je, bo wydaje nam się, że nie mają takiego dużego znaczenia w tym naszym procesie treningowym, a jednak każdy z nich, jeżeli przyjmiemy, że po pół, 1% doda dla naszej formy, to zobaczcie, że to może być kilka procent w Waszym wyniku, w Waszej formie sportowej na cały sezon.